Joanna Opozda tez kibicuje Shakirze i dokonuje porównania, zgadniecie, kogo moze miec na myśli. Premiera niedawnej piosenki Shakiry, w której zarzucila Gerardowi Pique, ze wybierajac mloda kochanke, wymienil Rolexa na Casio, stala sie medialna sensacja. Czesc internautów wyraznie wstawila sie za piosenkarka i wspiera ja po zdradzie pilkarza. Inni z kolei twierdza, ze pokazala brak klasy. Od tego czasu Kolumbijka doczekala sie zreszta odpowiedzi. A Pique stara się obrócić sytuację w żart. Nie da się ukryć, że wiele kobiet identyfikuje się z glosnym gestem Shakiry, bo zdrada boli i trzeba o tym mówić głośno. Do pamiętnych słów gwiazdy, w których rozlicza się z niewiernym eksukochanym, odniosła się niedawno także Paulina Smaszcz. Matka dzieci Macieja Kurzajewskiego z otwartymi ramionami powitała wówczas Kolumbijkę w klubie kobiet Petard i przyznała, że czuje się przytulona. Przypomnijmy, Paulina Smaszcz dziękuję za piosenkę o niewiernym mężczyźnie, Dear Shakira, czuję się przytulona. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Teraz okazuje się, że fanka twórczości Shakiry jest także Joanna Opozda. Aktorka jest obecnie w trakcie przygotowań do rozwodu z Antkiem Królikowskim, z którym zresztą, jak sama informowała, wciąż walczy o należne alimenty. O tym, że Shakira jest jej bliska, Opozda poinformowała przy okazji niedawnej sesji Q&A z instagramowymi obserwującymi. Aktorka została zapytana o to, co sądzi o słynnej gwieździe i jej postępowaniu. Najwyraźniej nawiązując do pamiętnego diss tracku i kasliwych uwag pod adresem Pique i jego kochanki. Jak przyznaje, osobiście mocno jej kibicuje. Uwielbiam Shakirę, od dziecka. Kibicuję jej, zaczęła. Tu Joanna postanowiła dokonać też dość wymownego porównania. Kogo dokładnie ma na myśli? Można oczywiście zgadywać. Jednak sama wychodzę z założenia, że w takich sytuacjach trzeba brać przykład z pszczół. Pszczoły nie próbują przekonać much, że miód jest lepszy od, zakończyła złośliwie. Macie jakieś pomysły?